Do zakupu dostałem próbkę Prady Luna Rossa Ocean, który pewnie znacie, bo zapewne testowaliście, jeżeli się interesujecie zapachami. Prada Ocean kiedyś stał po 270 zł, teraz kosztuje już 350 ponad, ale i tak wciąż jest tańszy niż Bleu de Chanel albo Sauvage, chociaż od Sauvage'a już jest nieznacznie tańszy. Jakie ma akordy? Aromatyczny, piżmowy, pudrowy, lawendowy, ziołowy, korzenny, cytrusowy, irys, drzewny, ziemisty. Jest to zapach z grupy aromatyczno-fougere, stworzony w 2021 roku. Stworzyli go Anne Flipo i Carlos Benaim. W składzie ma bergamotkę, różowy pieprz, dzięgiel, lawendę, irys, szałwię, zamsz, szafran, a w nucie bazy ma piżmo, haitańską wetywerię, paczulę i karmel. I teraz tak, dużo firm dąży do tego, żeby mieć swojego Sauvage'a albo swojego Bleu de Chanel, po prostu żeby mieć błękitny zapach. No i Prada również zechciała mieć błękitny zapach, który bardzo dobrze im wyszedł. Ktoś na amerykańskiej Fragrantice napisał, że jeżeli weźmie się to, co fajne w Bleu de Chanel i zmiesza się z tym, co dobre z Prady L'Homme, to się otrzyma Pradę Ocean, która nie zawodzi pod względem fajności zapachu. Mi nie do końca, w sensie jest bardzo ładny, to fakt. Co prawda na mojej skórze pachniał 4-5 godzin i był bardzo delikatny, ale to zależy od pH skóry. W skrócie, zapach aromatyczno-fougere, jak kojarzycie, to są te znane klasyczne zapachy, które na przykład całkiem dobrze reprezentuje zapach Calvina Kleina Eternity. Calvin Klein Eternity został stworzony przez Carlosa Benaim, który stworzył również o ten zapach. Co jest fajne w nim? No właśnie to, że ma irys, karmel, szafran, zamsz i trochę tych nut fougere typu lawenda albo dzięgiel, czy tam szałwia. Bardzo fajnie im wyszedł, ale jak miałbym marnować 350 zł, to wolałbym chyba trochę odłożyć i kupić Bleu de Chanel. Jak dla mnie jest troszeczkę zbyt wygładzoną taką chłopięcą wersją zapachów aromatyczno-fougere, ale nie wiem, co wy o tym sądzicie, możecie się wypowiedzieć. Będzie fajnie, jak napiszecie, jakie wy mieliście z nim skojarzenia. I to by było chyba na tyle z tej recenzji. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.